Justyna Steczkowska, utalentowana artystka, ma przed sobą wielkie wyzwanie, które z pewnością wzbudzi ekscytację wśród jej fanów. Zaledwie kilka miesięcy dzieli nas od Eurowizji 2025, która odbędzie się w malowniczym Bazylei w Szwajcarii. Nasza reprezentantka intensywnie pracuje nad swoim występem, który zaprezentuje w pierwszym półfinale, zaplanowanym na 13 maja. Już na początku nadchodzącego miesiąca Justyna rozpocznie próby w Szwajcarii, co z pewnością będzie dla niej okazją do szlifowania swojego występu i dostosowania go do wielkiej sceny. Mieliśmy okazję spotkać się z nią przed jej wyjazdem, aby porozmawiać o szczegółach przygotowań oraz emocjach, które jej towarzyszą w tym niezwykle ważnym czasie. Nie obyło się bez niespodzianek, przekazaliśmy Justynie wyjątkowy prezent w postaci czerwonej bransoletki szczęścia, nawiązującej do słowiańskiej agmy Zargo. Ta tradycja ma przynosić dobre emocje i sukcesy, co dobrze koresponduje z tekstem jej utworu GAJA. Justyna zwraca uwagę, że agmy te były wykorzystywane przez dawnych Słowian jako formy zaklęć, mających przyciągać pomyślność. Ciekawostką jest, że podczas Eurowizji usłyszymy je po raz pierwszy w historii, co dodaje znaczenia i wyjątkowości jej występowi. Przypominamy, że konkurs piosenki Eurowizji 2025 roku z udziałem Justyny Steczkowskiej odbędzie się w dniach od 13 do 17 maja i zbierze artystów z 37 krajów. Eurowizja to nie tylko prestiż, ale także ogromne emocje i wyróżnienie dla każdego artysty. Justyna z pewnością zrobi wszystko, aby zaprezentować się jak najlepiej, a my będziemy trzymać kciuki, aby jej występ przeszedł do historii Eurowizji i wzbudził uznanie tłumów w Bazylei. To wydarzenie zbliża się wielkimi krokami, a Justyna jest już gotowa, by pokazać światu to, co najlepsze.